Na sportowe emocje przy programie zaprasza jego sponsor Orlen.
Znajdujemy się w Toruniu, gdzie za chwilę rozpocznie się drugi dzień halowych Mistrzostw Polski. Dla wielu polskich sportowców zmagania w Grodzie Kopernika są ostatnim sprawdzianem przed zbliżającymi się wielkimi krokami halowymi Mistrzostwami Świata w Glasgow. Sprawdźcie, jak poradzili sobie główni bohaterowie tego widowiska.
To jest trochę trudna impreza, nie mamy trochę, mamy trochę absencji, mamy trochę kontuzji, ale mamy też dobre wyniki i mam nadzieję, tak jak pięk-, bardzo dobry był pierwszy dzień, także drugi też, też dogoni.
Cieszę się, że wróciłam w pełni sił do tego sezonu. Przygotowywałam się w końcu w dobrych warunkach, bez kontuzji, więc to jest właśnie wynik tej pracy. No i bieg, właściwie każdy metr był zaplanowany, więc to, to tak taktyka się sprawdziła, że wychodzę, prowadzę. Jeśli nikt nie atakuje, no to prowadzę dalej. Jeśli ktoś by, z-, nie wiem, <laughs> chciał rozkręcić bardziej tempo, no to bym pewnie na to przystała i próbowała troszeczkę później <laughs> przyspieszać. Ale akurat w miejscach, w których przyspieszałam, nikt nie, nie planował przyspieszenia, więc wyszło na to, że, że byłam pierwsza.
Zawsze halę traktowałem przejściowo, treningowo. No i w sumie, w sumie nie ma też co, co gdzieś tam zawieszać <laughs> kolców na kołek, że, czy po prostu być zniesmaczonym, ale, ale jest w miarę, w miarę dobrze.
A tak starczy czasu do igrzysk, żeby zbudować formę, żeby tam pojechać i o coś realnie walczyć?
No, staram się i będę się starał jak najlepiej. Na tyle, na, jeżeli po prostu zdrowie pozwoli, to, to będą wyniki. Jeżeli po prostu coś, no ale generalnie teraz już jest, jesteśmy na takiej, w takiej części dy, sezonu, no to po prostu trenujemy i przygotowujemy się. No przede mną, przede mną marzec, kwiecień to jest, to jest kolejne zgrupowanie w R P A, jakby jadę tam, ponieważ no, trener jedzie, trener Macruciński ze swoją grupą jedzie. No ja też, żeby po prostu gdzieś tutaj nie zostawać w Polsce, po prostu jadę również z nimi, także z nim, pomimo tego, że poprzedni sezon mi nie wyszedł, to jakby nie mam szkolenia, szkolenia takiego zagranicznego. No i tylko mam jakby zgrupowania krajowe, a te wyjazdy zagraniczne gdzieś tam z własnych środków prywatnych, też poniekąd sponsorskich, które gdzieś tam udaje mi się zebrać, no to sobie finansuję. Żeby po prostu trenować w dobrych warunkach i przede wszystkim z trenerem.
A ty wierzysz jeszcze w wejście na ten sam poziom na osiemset?
Ja jestem przekonany, że jest to możliwe i staram się do tego dążyć. I wydaje mi się, że będę, będę jak, jak najlepiej przygotowany.
Ja myślę, że oczywiście jako sportowcowi no, pozostaje ten niedosyt, bo zawsze chciałoby się być najlepszym, jednak ja wiem, jaka to była dla mnie bardzo ciężka droga, żeby znaleźć się z powrotem na podium i ile musiałam przejść, dlatego ja się cieszę i, i jestem mega, mega szczęśliwa. Tym bardziej jakby Że nie mam raczej sobie nic do zarzucenia z mojej perspektywy tak na, na szybko. Zaczęłam odważnie, jak na mnie, mocno i, i walczyłam, jednak myślę, że na końcówce właśnie tym szalonym dla mnie początkiem właśnie zapłaciłam, że już zabrakło mi sił.
Mhm. Nie bałaś się ostatnimi miesiącami mówić o swoich problemach. Czy teraz po twojej reakcji dobrze wnoszę, że już na całe szczęście trochę wychodzi słońce i wracamy do tej dobrej dyspozycji fizycznej i psychicznej?
Ja myślę, że tak i oczywiście znajdą się tutaj, znajdzie się tutaj wiele osób, które będą dalej mnie porównywały jakby do tych moich najlepszych dyspozycji, ale ja się absolutnie tym nie będę przejmowała. Cieszę się z tego, że wróciłam do biegania, do przyzwoitego biegania na, na ten moment i wiem jakby, że wszystko idzie zgodnie z planem i ta hala dla mnie jest takim przystankiem właśnie przed sezonem letnim, ale cieszę się, że podjęłam tą decyzję, że, że startuję, bo czuję, że w dalszym ciągu sprawia mi to ogromną frajdę.
Mówisz o frajdzie, mówisz o planach i o tym, że hala jest przystankiem. Zatem gdzie jest ta stacja końcowa dla Justyny Święty-Ersetic w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
No oczywiście są to Igrzyska Olimpijskie w Paryżu, tutaj nie ma co ukrywać, byłyby to dla mnie już czwarte igrzyska, więc to jest mój e, główny cel na ten sezon, a wszystko, co się będzie działo przed, będą przystankami, ale oczywiście bardzo ważnymi.
Jestem przeszczęśliwa. E, tak naprawdę przed sezonem, e, nie chcę powiedzieć, że się tego nie spodziewałam, bardzo ciężko na to pracowałam, ale tutaj stawka jest bardzo mocna. Wiem, z kim biegam, wiem, jakie stoją obok mnie nazwiska, więc tym bardziej ta radość jest ogromna.
No i ten czas, nowy rekord i to taki już naprawdę bardzo konkretny.
Solidne. To coś pięknego, naprawdę. Zobaczyć pięćdziesiąt jeden z przodu. Wiem, że biegają tak naprawdę czołowe czterystumetrówki i bardzo się cieszę, że praca, którą wykonuję z trenerem, e, no, daje takie efekty. Ja już powiedziałam po biegu, że, e, ta chwila radości trwa bardzo krótko, bo tak jak tutaj wszystkie jesteśmy, tak myślę, że każda z nas chce wskoczyć to do T G V <laughs> i dojechać do Paryża, więc myślę, że to jest taki przystanek i już od jutra zaczyna się kolejny dzień pracy.
Patrząc na progresję w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, atak na złoto osiemset metrów?
W dwa tysiące dwudziestym szóstym mam nadzieję, że o tej porze będę śmigała na nartach ze swoim synkiem, bo jestem mu tu winna po prostu. <laughs>
Po Kopernikusie, a propos synka, zdradziłaś nam anegdotę, że y, kiedy raz wygrałaś, to synek ci powiedział, że fajnie, że wygrałaś, ale on bardziej lubi cyfrę cztery. Czy już polubił bardziej cyfrę jeden?
Chyba tak, bo jest na hali kolejny raz, na Kopernikusie bardzo mu się podobało, e, bo wcześniej po prostu nie pamięta, jak bywał tutaj i oglądał mamę startującą, krzyczał. Słyszałam go przed startem i na pewno to dodaje skrzydeł, bo jak to każdy rodzic chce być wzorem dla naśladowania dla swoich dzieci.
Humor dopisuje, bo, bo mówię, bo fajno nawiązałem walkę, bardzo się cieszę ze swojego występu.
Yy, sezon taki trochę niestety pechowy, bo kiedy złapałem życiową formę i na Koperniku z Kapierz byłem gotowy na bieganie pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Yy, niestety naciągnąłem mięsień półbłoniasty, nogi atakującej i już tak to nie było kolorowo wtedy.
Wydaje mi się, że kiedy obserwuję waszą rywalizację z Kubą i z Krzyśkiem, to jest trochę jak komora maszyny losującej, maszyna jest pusta i następuje zwolnienie blokady. Nigdy nie wiadomo, kto wygra. Chyba najbardziej emocjonująca konkurencja w Polsce.
Tak, tak, płotki teraz są bardzo fajnie napędzane naszymi wynikami. No jakby nie patrzeć, cała, cała nasza trójka zrobiła minimum, tak? Tylko było pytanie teraz, kto pojedzie, jakby chodziło o walkę o miejsca. Yy, no, mówię, mam nadzieję, że się to kibicom podoba, bo nam się to bardzo podoba.
Chyba płotki męskie to teraz w Polsce jest najbardziej wyrównana i nieprzewidywalna konkurencja lekkoatletyczna.
Zgadzam się i bardzo się cieszę, bo e, chciałem właśnie bardzo złamać siedem sześćdziesiąt, bo ten wynik daje mi piąty w historii ogólnie e, polskich płotków. No więc jakby to jest chyba najlepszy dowód, że mamy trzech, e, jak to ładnie powiedzieć, no, czynnych płotkarzy i w, w pięciu najlepszych wynikach w historii jesteśmy w, w trójkę.
Popełniłem błąd, ale no wiadomo, ci starterzy nie zadowalają na tych mistrzostwach Polski, no to nie jest tylko moja opinia i tak naprawdę z reakcją dwieście trzydzieści, no trudno oczekiwać rekordu Polski, no wystarczy wziąć, nie wiem, pięć pięćsetnych z tego, a to jest i tak nie za dobra reakcja i mamy ten rekord Polski, więc kurczę, no nie jestem zadowolony, ale wiem, na co jestem gotowy i to mnie cieszy.
Ty biegasz oczywiście znakomicie, ale też mobilizujesz kolegów, prawda? I Damian próbował walczyć, Krzysiek Kilian rekord życiowy, także ten poziom polskich płotków jest bardzo wysoki.
Zgadza się, no działamy na siebie mm, na pewno pozytywnie. E, mówię, no chłopaki są jedną dziesiątą ode mnie, czułem ich oddech mm, dzisiaj na swoich plecach i gdybym równo z nimi wystartował, na pewno dodałby mi to skrzydło, a tak to wiedziałem, że no jest troszkę nerwówka i muszę no tak samo ofiarny rzut na metę wykonać w razie czego, bo widziałem ich z boku i myślałem, że rzeczywiście wjedziemy jakby na metę równo.
Mam nadzieję, że dostarczyliśmy dużo emocji. Ja się emocjonowałem. Cieszę się, że Robert wrócił. Myślę, że tak to można hucznie powiedzieć i bardzo dobrze skakał technicznie. Nawiązał rywalizację taką konkretną, nie tak, że tylko poszczypał po Achillesie, tylko faktycznie gdzieś tam chciał po kolano sięgnąć. I, i to jest, to jest do, dobre, że jesteśmy we dwójkę, może we trójkę zaraz będziemy na, na polskim podwórku skakać i będziemy się gdzieś tam popchać ku górze. Ja jestem zadowolony, że ten stres wytrzymałem.
Jeśli się skacze na Mistrzostwach Polski niespełna dwa tygodnie przed prawymi Mistrzostwami Świata pięć osiemdziesiąt, no to chyba można mieć nadzieję na halowe Mistrzostwa Świata, prawda? Z takimi nadziejami będziesz leciał do Glasgow?
Znaczy, no ja zawsze mam nadzieję, no trenuję po to, aby, aby gdzieś cieszyć wasze serduszka. Ja się tutaj powtarzam w każdym wywiadzie i, i, i mam nadzieję, że jesteście ze mną. Ja, ja wiem, że jesteście ze mną bardziej lub mniej i to się da odczuć na, na social mediach.
Czy na trybunach, czy, czy w wiadomościach, które do mnie wysyłacie, także cieszę się. Poproszę o więcej plakatów na trybunach, hehe.
Czy już są jakieś rozmowy, jeśli chodzi o Glasgow?
Yy, tak, to wydaje mi się, że to powinna być uczciwa rywalizacja pod względem, że Krzysiu był przede mną, więc powinien on pojechać. A, a mi się wydaje, że dla nas to będzie bardzo dobre, bo ja wtedy będę miał czas, żeby wyleczyć mój mięsień dwugłowy yy, i się porządnie przygotować do Igrzysk Olimpijskich, bo no nie zapominajmy, to, to jest najważniejsza impreza w tym roku.
Zobaczymy cię na Mistrzostwach Świata w Glasgow?
Mm, Powiem tak, no wydaje mi się, że tak. Tutaj raczej myślę, że związek podejdzie do tego uczciwie i pojedzie po prostu pierwsza dwójka. No, co prawda Damian też dzisiaj zrobił minimum, ale no to też jakoś nas specjalnie dziwi. No wiedzieliśmy, że jakby tu spośród naszej trójki będziemy wybierać. Kuba wiadomo, że jest tutaj e, faworytem, no ale wydaje mi się, że tak, no wydaje mi się, że ja pojadę z Kubą.
Chcę wystartować na Mistrzostwach Glasgow. Myślę, że potwierdziłam tutaj formę. Pokazałam, że, że stać mnie na to, żeby reprezentować kolejny raz Polskę. Na halowych Mistrzostwach Polski to chyba jest niespodzianka, bo pierwszy raz zostałam mistrzynią Polski, więc tutaj była duża determinacja. No i nigdy też nie startowałam na halowych Mistrzostwach Świata, więc fajnie byłoby się sprawdzić też w takiej imprezie halowej.
Świat biega szybko, ale co tam może być celem? Finał to było takie marzenie gdzieś?
Świat biega szybko, mi niewiele brakuje, więc myślę, że tym razem wykrzesam z siebie trochę więcej. No na pewno sezon letni będzie ważniejszy, ale tutaj no wszystko może się zdarzyć. Finał będzie dużym sukcesem na pewno.
W sumie nawet cieszę się, że nie było fajerwerków na Mistrzostwach Polski takich, jakich bym oczekiwał, czyli rekord Polski nowy, ponieważ mm, na Mistrzostwach Świata no jednak trzeba sobie zostawić psychiczny głód, a także no fizyczny, no jak przełamałbym bariery szybkościowe na Mistrzostwach Polski, no nie wiadomo czy, kurczę, muszę się oszczędzać na te Mistrzostwa Świata i tam wypalić, są tam trzy biegi i to jest tak, wiadomo, turniej, dużo się rozgrywa w głowie i trzeba obrać e, dobrą taktykę, więc dobrze, że dzisiaj nie było takiego boom, bo wszystko sobie gromadzę i po prostu no, czekam na to wymarzone Glasgow.
W ciemno medal Mistrzostwa Świata bierzesz, bez względu na kolor?
Tak, no oczywiście, ale y, na razie w ciemno wziąłbym finał, bo jak już jest finał, no jest się spokojnym i biega.
No chętnych się trochę zrobiło.
Tak, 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 chętnych się trochę zrobiło, no ale jednak ta ósemka musi być, musi być wylosowana albo po prostu no, wybrana. E, zobaczymy, no to jest najcięższe zadanie dostać się do tego finału, potem jest, mówię, kamień z serca i biega się, bo po prostu się to kocha.
Dopóki będziecie mnie widzieli na skoczni, dopóty będę trenował i będę sto procent wkładał w serce w konkurencji skoku o tyczce. Jak nie zobaczycie mnie na, na skoczni, to, to już wtedy, wtedy skończę. Dopóki jestem, to ja w to wkładam całe swoje serce, a jeśli zobaczymy się w oktagonie, a na pewno się zobaczymy, no to, no to to będzie gdzieś zabawa, dodatek, tak samo jak surfowanie, skakanie na bungee, no to są takie aktywności, którymi ja się param, które, które dają mi adrenaliny i którymi żyję. Czasem nawet takie konkursy jak, jak dzisiaj e, dają na tych emocji, których tak bardzo pożądamy. Ja myślę, że też e, jesteśmy bardzo dobrze e, fizycznie przygotowani, także jak Ewa Swoboda będzie potrzebowała e, ochroniarzy na starcie, to służy, służymy e, uprzejmie.
I, i no nie ma problemu, no, no co, co mogę powiedzieć, ale ta afera, która wynikła, jest, jest trochę pokłosiem tego, jestem w Radzie Zawodniczej i monitorowaliśmy tą, tą postać, tą aferę, zgłaszaliśmy do, Polski, do Polskiego Związku Lekkiej Atletyki.
Piotrek, no i co z tym zrobić?
Szkoda, że nie jest tak zorganizowane to wszystko, że taka sytuacja w ogóle miała miejsce, mimo że już pół roku temu, rok temu alarmowaliśmy, że jest taka osoba, która mm, potrzebuje pomocy. My zrobiliśmy z naszej komisji zawodniczej, co tylko mogliśmy, poinformowaliśmy wszystkich zawczasów, jaka jest sytuacja. Mam nadzieję, że, że tutaj będą podjęte odpowiednie działania.
Ale to było bez reakcji, tak? Wtedy jak...
Była reakcja, ale no widocznie niewystarczająca i ona była za krótka. I jeszcze ta, ta reakcja była skrócona e, o, o wcześ, wcześniejsze jakby umożliwienie Sebastianowi działania, w sensie trenowania.
Okej, czyli rozwiązanie teraz tego problemu.
Ja myślę, że stoi po, po stronie Polskiego Związku. Ma szereg informacji, ma wszystko podane na tacy, co się działo, jak się działo, to wszystko jest przedstawione właśnie w mailach.
Ta sytuacja z wczoraj, wiadomo o jaką chodzi. Fajnie, że nie wpłynęła na ciebie w żaden negatywny sposób, przynajmniej nie było tego widać.
No na pewno wczoraj wpłynęła, tak? Bo ja gdzieś ja jestem wrażliwy i bardzo takie rzeczy przeżywam, ale no też już uważam, że jestem jakimś tam doświadczonym sportowcem i potrafię się jakby od tego odciąć. I jakby paradoksalnie najprościej jest właśnie to zrobić na starcie. Właśnie gorzej jak to jest dzień przed, nie? No więc tak, no fajnie jakby, że na nas y, to negatywnie nie wpłynęło.
A co tam się dokładnie stało?
Ja nie będę, że tak powiem, tej sytuacji komentował, bo i tak już, że tak powiem, media zawsze swoje dodają, także
No ale bo jedno jest pytanie. On po prostu był na trybunach, czy... Bo domyślam się, że za samo bycie chyba by się...
no myślę, trzeba po prostu popytać ludzi, jak on się zachowywał i, i tyle. I według mnie samo to zachowanie już świadczyło o tym, że nie powinien się znajdować na hali.
Wczoraj. Aha. A jeszcze, no bo Ewa powiedziała o tym, ale wiadomo o tym, że wy rozpoczęliście sprawę do sądu, podaliście o nękaniu.
No tak, tak, tak. No i ja, ja, że tak powiem, nie wiem, nie wiem po prostu, czy chcę to komentować, bo jakby właśnie sprawa jest w toku i mam nadzieję, że po prostu sprawa się w, w tym roku skończy, bo wiadomo jak, ile, ile sprawy trwają w prokuraturze i po prostu on konsekwencje swoich czynów poniesie, tak?
No ale może już... Bo do prokuratury pójdzie.
Bo my naprawdę jesteśmy Bogu ducha winni, a uprzykrza nam życie już od bardzo długo.
Na sportowe emocje przy programie zaprasza jego sponsor. Orlen.